Długo się zastanawiałem, czy powiedzieć wam przed faktem, czy po fakcie. O zmianach, które będą na moim kanale. Właściwie to był wspólny kanał, mój i Adriana, jednakże Adrian już nie nagrywa, może się pojawi kiedyś w jakichś odcinkach za drzwiami, bardzo bym chciał, ale na razie nie i kanał troszeczkę ewoluuje. Zaczyna być troszeczkę innej tematyki, a może nie tak, że innej tematyki, ale zaczyna być uzupełniony o inną tematykę. I ta tematyka będzie przeważać nad tematyką za drzwiami. Rozumiecie, o co chodzi, nie?
Nie wiem, choć się domyślam.
Jazda do góry.
Pierwszą zmianą na kanale będzie zmiana nazwy, bo chcę stworzyć, skoro sam tworzę ten kanał, chciałbym, żeby to było budowanie marki osobistej. Tak zatem myślałem nad taką zwyczajną nazwą, czyli Marek Mozga, ale może to tak trochę bardziej zrobić dokładną, czyli Marek Junior Mozga, albo bardziej tak amerykańsko, MJ Mozga. Co myślicie? Fajnie, gdybyście wyrazili swoją opinię, gdyż ta zmiana nastąpi już w tym miesiącu. Więc chciałbym, żebyście wyrazili swoją opinię. To nie jest tak, że biorę wszystkie laury dla siebie, bo ten kanał współtworzyłem razem z Adrianem. Jednakże tu pojawia się kolejny argument za zmianą nazwy. A tym argumentem jest to, o czym wspomniałem na początku, czyli to, że kanał się rozwija i będzie rozwijać. Będzie 5 serii, które będą cały czas na kanale. Mam plan, żeby filmy były co najmniej raz w tygodniu, a nawet może i częściej. 4 serie są już w trakcie pracy i 3 z nich już są na kanale. Pierwsza Za drzwiami. I tak jak się nazywa ten kanał, Za drzwiami, teraz to będzie tylko i wyłącznie seria taka podróżniczo-historyczna. To, co już widzicie i tego jest najwięcej na moim kanale. Druga seria, czyli vlogi. To, co teraz oglądacie, żeby była jakaś interakcja z wami, żeby z czasem, gdy będę miał więcej widzów, a i tak się cieszę z tego, co już mam, żebyście wiedzieli, co się u mnie dzieje i żeby to jakoś fajnie wyglądało. Trzecia seria, merytorycznie. Ten pierwszy odcinek z Radosławem był taki próbny. Teraz na następnym tygodniu będę nagrywał drugi odcinek i będzie już bardziej sprofesjonalizowany. Będzie lepsza jakość, możliwe, że z dwóch kamer, na pewno będzie dużo, dużo lepszy sprzęt audio nagrywający, więc nasz głos będzie wyraźny i będą na pewno filmiki krótsze, bo 25-minutowe myślę, że stanowczo wystarczą. Kolejna seria, teoretycznie. Seria, o której niedługo pojawi się na kanale jakby taki trailer, zapowiedź, czego ona będzie dotyczyć. Będzie dotyczyć nauk ekonomicznych, marketingowych, generalnie takiej teorii w pigułce. Filmy myślę, że będą trwały od 5 do 10 minut. Piąta seria 5, jak na rączce. Taka piątka Kaczyńskiego, to tutaj będzie piątka Mozgi. Piąta seria, na razie nie ma na nią żadnego pomysłu. Myślałem o czymś takim jak ekonewsy, czyli coś takiego jakby skrót wydarzeń z ostatnich 3 miesięcy, gospodarczych, ekonomicznych, ale to będzie po prostu jako taki dodatek, go nie będę traktował jako jakąś tam serię. I myślę, że ta piąta seria, o której mówię, będzie taką serią, którą stworzymy razem. Kiedyś, jak będzie więcej widzów, to po prostu może się coś wykreuje, dacie fajny pomysł, albo ja wpadnę nagle na jakiś genialny, super pomysł, który zrealizuję. Jak wam się to podoba? Żeby nie było, że przynudzam tylko jakąś tam swoją gadką, to pokażę wam pomieszczenia na moim wydziale, czyli Wydziale Zarządzania i Ekonomiki Usług Uniwersytetu Szczecińskiego, na którym się doktoryzuję, na którym też wykładam w formie praktyk różne zajęcia. W tym semestrze mam podstawy marketingu, co będzie też właśnie pierwszą serią z tej serii teoretycznie, czyli o podstawach marketingu będzie, o niedługo się dowiecie więcej. To dostałem dostęp do takich sal, na których bardzo mi zależało. Sale, które nie były do końca wykorzystywane, od początku studiowania miałem na nich chrapkę i w końcu dostałem do nich dostęp. Będę chciał wykorzystać te sale, muszę się nauczyć troszeczkę sprzętu i właśnie pokażę wam, co w tych salach się znajduje. Teraz jestem w tej pierwszej sali, do której się wchodzi. Jak widzicie, jest to sala wykładowa. Jest świetna, jest naprawdę śliczna. I myślę, że fajnie byłoby tu poprowadzić wykłady w następnym semestrze. A teraz co jest dalej? Patrzcie na to. To jest ta sala wykładowa. Tablica taka nowoczesna. Nie zbyt je lubię, szczerze powiem. Tam zaraz pójdziemy, ale tu jest świetne pomieszczenie. Dużo pracy mnie czeka, żeby nauczyć się, jak wykorzystać ten cały potencjał, ale już widzicie, co tu się dzieje. Mamy green screen, oświetlenie, wszystko tu jest. Nawet są dostępne kamery profesjonalne, ale nie chcę ich wykorzystywać jakoś. Będę się trochę głupio czuł, jak będę tak wszystko wykorzystywał, co tutaj daje uczelnia, chyba że sami mi to zaproponują, więc panie dziekanie, jeżeli pan to ogląda, to czekam na propozycję. To jest takie okienko fajne, które idzie do studia. Tam są pakiety Adobe Premium i tak dalej. Jednak ten mój program, co mam, mi wystarcza. Używam Video Deluxe. To jest taki mało znany program. Dużych możliwości nie ma. Właśnie nie wiem, jak będzie z green screenem. Jeżeli nie będzie dawał tej... Znaczy niby jest możliwość, ale kiedyś próbowałem i ciężko to wychodziło. Jeżeli nie będzie dawał możliwości używania green screena, tak jakbym chciał, to po prostu nauczę się tego Adobe Premium. Idziemy dalej. Tutaj mamy pierwsze pomieszczenie, takie zwykłe, wiecie. Takie fajne foteliki mięciutkie. Takie małe pomieszczenie. Korytarzyk. O, co tu piszczy?
A nie, nic. Tu jest gabinet, do którego nie wchodzę, bo to nie mój gabinet. A tutaj jest te całe studio, gdzie są super fajne, mocne komputery. Tam jest mój laptop. Te wszystkie programy i generalnie świetny widok. Fajna panorama. Pierwszy odcinek serii merytorycznie nagrywaliśmy wraz z Radosławem w czytelni. Widzieliście bardzo fajne jakby tło, te półeczki z książkami. Fajnie to wygląda, bardzo mi się to podobało. Jednak nie wiem, czy będziemy tam dalej nagrywać. Znaczy, jeden z wykładowców, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, jak pan to ogląda, to dobry pomysł zarzucił, żeby dać jednak wniosek, by mieć tam dostęp cały czas, bo ona jest otwarta do 18, a ja do 18 pracuję, więc tak średnio mi to pasuje, rzadko kiedy mogę pójść w godzinach popołudniowych, żeby coś nagrać. Myślę, że tutaj nagramy tą serię merytorycznie, chyba że dostanę kiedyś dostęp do czytelni, to będzie cały czas tam. I jeszcze jedna kwestia, o której chciałem wspomnieć. Ten vlog nagrywam z telefonu Huawei'a P20. Myślę, że jest bardzo fajna jakość, a dla mnie to jest super, bo nie muszę nosić ze sobą sprzętu, więc powiedzcie, jak wam się podoba jakość. Czy vlogi z tą jakością są w porządku? Myślę, że jest naprawdę, jak na komórkę, super jakość. Wyraźcie swoją opinię. To tyle, co miałem dzisiaj wam do powiedzenia w takim vlogu, takiej pogadance, więc wyraźcie opinię na tematy, które poruszyłem. Bardzo czekam na wasze zdanie, piszcie do mnie prywatnie, w komentarzach, lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie. Ja wiem, że biorę się za content, który będzie bardzo ciężko rozwijać, bo mało jest osób, które tak się będzie tym interesowało. Jednak ciężka praca zawsze popłaca. Szczególnie jak są do tego warunki, a myślę, że warunki coraz lepsze sobie tworzę. Więc dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia.